Żeby zobrazować, jaka jest skala Chin, jaki to jest gigant przemysłowy, to Amerykanie, nie pamiętam liczby bezwzględnych, ale pamiętam porównawczo, relatywnie do. Yy, Amerykanie produkują w chwili obecnej więcej stali i aluminium w wartościach obiektywnych niż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na zakończenie wojny, czyli bardzo dużo. Ale Chińczycy produkują, nie wiem, no kilkadziesiąt razy więcej stali i aluminium, tak, niż Amerykanie. W ciągu trzech lat Chińczycy zużyli więcej betonu. W latach dwa tysiące dwunastym, chyba piętnaście już, czy trzynaście, szesnaście, zużyli więcej betonu niż Amerykanie w całym dwudziestym wieku. Skala Chin zapiera dech w piersiach. W ciągu jednego roku Chińczycy budują powierzchnię P U M-u mieszkaniowego taką, jaką ma, jakie, rocznie, jaką ma Rzym.
<laughs> Tak. To jest rzeczywiście skala nieprawdopodobna.
Chińczycy budują, zbudowali w ciągu dziesięciu lat o pół, półtora razy więcej autostrad, jeżeli chodzi o długość, niż Amerykanie mają w całych Stanach Zjednoczonych. W ciągu dziesięciu lat. W ciągu dziesięciu lat Chińczycy zbudowali system szybkiej kolei, który jest większy niż reszta szyb-, systemu szybkiej kolei razem wzięty na świecie. I mało tego, budują, zbudowali więcej okrętów wojennych w zeszłym roku niż wszystkie floty wojenne świata razem wzięte. Tylko oczywiście to nie są wielkie lotniskowce, to są mniejsze obiekty, przepraszam, okręty, jednostki, więc to jest nieporównywalne, tak? Ale liczbowo tak jest. Stocznie chińskie produkują jak bułeczki okręty, bo dlaczego? Jaka jest największa przewaga Chin? I to o tym mówił prezes Cook. Cook się on chyba nazywa, szef Google'a, zdaje się, albo może już trochę zmęczony, chyba Google'a, który powiedział, że po prostu w Chinach, jak zrobi ogłoszenie, że poszukuje na takim, takim stanowisku inżyniera materiałowego, tooling engineer, tak? Który umie skalibrować maszynę, cholera, w tej fabryce, żeby produkowała precyzyjne urządzenia, to cały stadion przyjdzie. W Stanach nie.
No tak.